Główne zadanie landing page'a, wiadomo, sprzedawać. Spójrzmy więc, czy landing page Bakomy sprzedają. No dobra, wlatujemy sobie w Bakomę Bio, marka Bio, jak wiadomo. Paralaksa, to ona zostanie z nami na bardzo długo. Troszeczkę w ogóle takie wrażenie, ja już przejrzałem tę stronę oczywiście, trochę wygląda, jakby odkryli paralaksę i to nią się zachwycili, na niej oparli cały landing. No bo mamy tutaj jedną, jogurt zjeżdża w dół. Co to znaczy? Nie wiadomo, no ale zjeżdża. Potem jogurt się kręci. Co to znaczy? Nie wiadomo, ale jogurt się kręci. Potem się zbliża, rozchodzi. Niesamowite rzeczy. Potem jest długo nic. Potem dochodzą nam różne ikonki. Co tu się dzieje? No ogólnie bio, no to ja rozumiem, że chcą mówić, że bio, no ale brzmi to jak takie trochę niefortunne hasło marketingowe z jakimiś ikonkami. No nie jest to szałowe, a potem muszę się przeskrolować trzy razy, żeby kreska się narysowała. Tu jest jakiś statement, spoko. No tutaj mamy ścianę tekstu, ale do ściany z tekstu na stronie Bakomy już przywykliśmy. Idziemy sobie niżej, wizualizacja dwóch jogurtów. Dobrze, że nie z paralaksą, ale z jakąś tam animacją. No jogurty bio, no rozumiem, że bio i to ma być podkreślone, dlatego jest też certyfikat jakości. Znowu ściana tekstu, można się zastanowić nad wielkością. No i na końcu, o, na końcu filmik. Filmik może być ciekawszy niż cała strona, to już pół żartem oczywiście. Możemy go sobie obejrzeć, no ale pewnie szkoda czasu. Ostatnia rzecz, jeszcze kontakt. Powiecie, kontakt przekierowuje do podstrony. Otóż nie, kontakt przekierowuje dotąd, na dół podstrony. Po prostu nigdzie dalej, nigdzie więcej. Zbyt wiele to znaczy się nie dzieje. Fajnie, żeby na tym landingu był chociaż dodatkowy widok na kontakt, żeby można było tam zwiększyć konwersję, no ale nie ma. Dla zestawienia spójrzmy sobie na Bakoma Men. No i co? Tutaj z kolei w drugą stronę. Tam było aż nadmiar animacji, jakby odkryli paralaksy. Tutaj z kolei totalna statyczność, nic się nie rusza. No i myślę, że ten widok mówi sam za siebie. Zakładam, że dosłownie nikt z osób oglądających ten filmik nie będzie czytał tego tekstu, bo jest go po prostu za dużo. Podsumowując, landingi mają sprzedawać. Czy te sprzedają? Ocencie sami.